Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze Prześladowani. Jest to gra w realiach II wojny światowej, a dokładniej Kraków, gdzie właśnie najechali Niemcy i będziemy stawiać opór oprawcom. Zapraszam do materiału. Jeżeli jesteś zainteresowany zasadami do gry Prześladowani, zapraszam do mojego materiału. Link w opisie. Mam nadzieję, że sprawdziłeś link w opisie i zapoznałeś się z zasadami do tej gry. Jeżeli tak, no to przejdźmy do mojej opinii. Zacznijmy może od tego, że mamy dwa tryby. Tryb kooperacyjny i tryb rywalizacyjny, przez co stawia tę grę dostępną dla właściwie każdego z graczy. Dlaczego? Znam wielu takich, co nie kupią gry kooperacyjnej, bo nie lubią kooperacji. Wolą rywalizację. Tutaj wystarczy, że wybierzemy któryś z trybów. Bardzo ciekawe rozwiązanie, gdzie minimalna zmiana, bo nie oszukujmy się, to jest minimalna zmiana w rozgrywce, a już mamy właśnie tę rywalizację. Możemy walczyć o to, kto zwycięży, może zwyciężyć właśnie jedna osoba i to jest, no, otwiera drogę dla wszystkich. Tak mi się wydaje. Jak już jesteśmy przy rywalizacji, to warto wspomnieć o tym, że w ciekawy sposób została zrobiona. Bo na początku zaczynamy jako konspiratorzy i dopiero w trakcie rozgrywki pozamieniamy się w kolaborantów. Jest to spowodowane tym, że po prostu padliśmy gdzieś ze zmęczenia, bo spadło nam zdrowie, poczytalność albo opór i przeszliśmy na stronę właśnie okupanta. Ale zostają nam nasze przedmioty, nasze pieniądze, możemy właśnie walczyć z konspiratorami. No i wtedy kolaboranci dążą do tego, żeby oni też się przemienili w kolaborantów, bo jeżeli tego nie zrobią, to przegrają. No i muszą zdobyć jak najwięcej oporu, żeby wygrać, bo tylko jeden wtedy wygrywa. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że lubię zagrać w kooperację. I przechodząc do trybu kooperacji, jest bardzo przyjemnie zrobiony. Przede wszystkim mamy różne stopnie trudności. One właśnie są zrobione przez to, że możemy obrócić kafelek dodatkowych efektów dzielnic na stronę czerwoną. Im więcej takich kafelków przemienimy, tym mamy trudniejszą rozgrywkę. Udało mi się przejść tę grę w trybie kooperacyjnym na każdym poziomie, chociaż jak miałem 4 obrócone kafelki, to było naprawdę trudno i ledwo się udało. Więc no jest wyzwanie. Mówiąc o wyzwaniu, to przede wszystkim mam na myśli tryb kooperacyjny, czyli tę losowość w tym trybie. Czyli nie wiemy, jaką kartę wieści dobierzemy. Nie wiemy, jaki oficjal gdzieś tam będzie kolejny, nie wiem, trzeci, czwarty, piąty. To wszystko buduje to, że musimy się przygotować na każdą ewentualność, ewentualnie mieć dostęp do dzielnic, gdzie zdobędziemy pieniądze albo odzyskamy trochę więcej zdrowia, poczytalności.
Albo tego oporu jak najszybciej, ten opór jak najszybciej zdobędziemy. Bo on też ułatwia. Jeżeli mamy 7 oporu, to tu też mamy fajne rozwiązanie, że nie musimy płacić podatku wtedy. To jest bardzo przydatne. Oczywiście w grze posiadamy też przedmioty, które właśnie tę losowość albo ułatwiają w jakiś sposób przejście tej gry. Przedmioty są bardzo ważnym elementem, bez którego na tym najwyższym poziomie nie dałoby się przejść tej gry. Bardzo się przydają, szczególnie na przykład rower, gdzie możemy dwie dzielnice przejechać. To jest naprawdę użyteczne. Kolejnym plusem tej gry jest mnogość postaci. Mamy ich na tyle, że możemy dowolnie mieszać, szczególnie w rozgrywce dwuosobowej, zanim poznamy wszystkie pary postaci, to trochę czasu minie. Jak zagramy w 6 osób, to wiadomo, użyjemy wszystkich postaci, ale z tego co wiem, postaci również będzie więcej. Postacie mają swoje specjalne zdolności, gdzie właśnie te efekty mogą ze sobą współdziałać w bardzo ciekawy sposób, no i są warte wykorzystania. No i sprawdzenia właśnie tych wszystkich kombinacji. Kolejnym z plusów może być wielkość tej planszówki. Nie potrzebujemy dużego stołu, żeby w nią zagrać, co dla niektórych jest ważnym atutem. Nie każdy ma potężny stół, żeby rozłożyć potężną planszówkę i sobie zagrać. Tutaj potrzebujemy zwykłego małego stolika kawowego, który pewnie większość z Was posiada i nie musi grać potem na podłodze w coś większego. Dodatkowo 20 minut na gracza to nie jest jakiś duży przedział czasowy i myślę, że gra się łapie w tych takich krótszych, takich średniej długości grach. Mniej więcej dostosowany czas gry do wielkości pudełka. Zwykle te właśnie mniejsze planszówki zajmują tak do godzinki czasu. Przechodząc dalej, może powiedzmy coś o grafikach. Autor wspomina, że chciał właśnie z tego ciężkiego klimatu trochę zejść i właśnie w taki kreskówkowy sposób to przedstawić. Grafiki są wykonane naprawdę dobrze, prawidłowo i podobają mi się, natomiast nie miałbym nic przeciwko, gdyby były bardziej mroczne, bardziej właśnie takie, no, z tymi ludźmi bardziej takimi po przejściach. Właśnie, no, mamy początek wojny. No i to powinno być lepiej przedstawione na tych grafikach, ale to jest może takie małe czepianie. Sami napiszcie w komentarzach, czy wam się podobają te grafiki, czy nie. Są ok, są dobrze wykonane i tutaj może się czepiam. Na sam koniec chciałbym powiedzieć, że instrukcja była dość dobrze wykonana. Znalazłem parę błędów, które od razu autorowi wysłałem. Mam nadzieję, że wspólnie te instrukcje dopracujemy razem z innymi twórcami, którzy dostali prototypy i będzie to naprawdę dobra instrukcja, która no, po przeczytaniu każdy będzie wiedział, jak w nią zagrać. Oczywiście zapraszam też do moich zasad, żebyście nie musieli czytać tej instrukcji. Jeżeli tak, no to wiecie, link w opisie. A ja na sam koniec chciałbym jeszcze podziękować Frankowi Kwoczyńskiemu za dostarczenie tej właśnie planszówki, tego prototypu. Bardzo dziękuję, podobała mi się ta gra. Oceniam ją na 8,5 na 10, bo jeżeli chodzi o skalę takich mniejszych gier, naprawdę zasługuje na wysoką ocenę. Właśnie te dwa tryby spowodowały, że ta ocena poszła do góry, bo można w nią zagrać właśnie w różnych grupach, gdzie ktoś lubi kooperację, czy ktoś nie lubi. Sama rozgrywka też jest bardzo przyjemna, czuć klimat właśnie tego okupowanego miasta. Może troszeczkę te ilustracje z tego klimatu właśnie odpuszczają, ale mimo wszystko odczucia z rozgrywki są bardzo przyjemne. 10 rund mija bardzo szybko, no i możemy zagrać kolejny raz. A ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi i pierwszy raz widzicie mój kanał. No i to by było tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie, no i do zobaczenia. Cześć!